Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie zrobimy odcinek z War Thundera, gdzie sobie pojawie, powiemy o trzech najczęstszych e, podstawowych błędach nowych e, graczy czołgów, nowych czołgistów e, w War Thunderze. Zrobimy tylko trzy błędy, ponieważ chciałem z tego zrobić w sumie większą serię, bo trochę tego jest, więc sobie to podzielimy na różne jakby segmenty czy coś, coś, coś w tym stylu i też żeby te odcinki po prostu za długie nie były. Więc jeszcze zanim zaczniemy, oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę i zapraszam was na Twitcha, gdzie sobie streamuję różne gierki w wolnych chwilach, więc już w sumie bez zbędnego przedłużania zaczynajmy i przejdźmy do naszego odcinka trzech błędów nowych czołgistów w War Thunderze. Pierwszym podstawową, podstawą podstaw weak spoty. Nieznajomość weak spotów, strzelanie po prostu na odwal, po prostu widzę cel, strzelam w niego. No to w wielu czołgach to nie przejdzie, nie? Więc podstawową rzeczą są weak spoty. Możemy sobie wziąć takiego Tygrysa dwa na przykład. Trochę teraz jest problem, bo jest halloweenowy hangar i <laughs> trochę jest ciemno, więc lipnie to będzie widać. Nie wiem, jak się go zmienia, nie pamiętam, jak to się robi, ale dobra, mniejsza z tym. Mamy sobie takiego Tygrysa dwa na przykład. E, przykładowo mamy Tygrysa dwa. Strzelimy w niego, pyk. Jakby, no i to, to nie ma sensu. Strzelanie na odwal. No nie przebijesz takim Shermanem czy coś, no, no nie ma szans, no. Nie ma po prostu szans, tak? Weak spoty. Główne weak spoty w czołgach, które podstawowo każdy powinien znać. Po pierwsze, to jest K M. W większości czołgów K M jest przebijalny, no i proszę bardzo, czołg od razu dead jest. Po takim strzale. Więc to jest K M. Drugim jest garnek. Jest to garnek. Tu już zależy od typu też pocisku, jakiego strzelacie, iż jeżeli pocisk nie ma ładunku wybuchowego w sobie czy coś, e, typu jest to A P C B R e, kompozytowy, no to on prawdopodobnie tylko zabije dowódcę, więc e, tu zależy troszkę od typu pocisku, ale garnek jest, e, tak patrząc, kolejnym weak spotem. E, od przodu, od przodu, tak. Trzecim weak spotem, w niektórych czołgach go nie ma, bo to zależy, jaką mają wieżę, ale jest tutaj ten pierścień wieży. To jest pierścień wieży i w niego w wielu czołgach można się po prostu strzelić i również tu jest czołg zone-shotowany, jest on dead po prostu, no. Więc to są trzy podstawowe weak spoty. W wielu czołgach również jest to po prostu wieża z przodu. To są takie w sumie trzy główne weak spoty, w które war- warto celować na czołgach bardziej pancernych. To też również sobie poznacie Grając, to jest po prostu również czasowo to przychodzi. Tym więcej grasz, tym więcej się bijesz, strzelasz przeciwko tym czołgom, tym lepiej je poznasz. Oczywiście, no klasycznie, najlepiej to jest podjechać od boku, tu wszędzie jest no on przebijalny, ale nie zawsze sytuacja na to pozwala, no. W bok, w tył, no to, to ten czołg, no ciężko jest się odbić od niego po prostu, no. Yy, no tu jest to problematyczne. Również na niższych tierach przykładowo dolna płyta nie jest zazwyczaj przebijalna, ale na top tierach już dolną płytę na przykład można ła- z łatwością przebić czołgi, no. Więc to jest taka różnica, no tu mamy na przykład właśnie tego Tigera, ale już sobie weźmiemy takie T siedemdziesiąt dwa, no to już go nie przebijemy w, w tutaj w przód zbytnio. No tu w jarzmo działa ewentualnie, ale to nie będziemy mówić o top tierach, bo to dla nowych graczy jest, no ale tu już na przykład dolna płyta jest przebijalna y, bez problemu, nawet tym słabszym pociskiem, nie? Więc y, tu się różnią mm, te ery dosyć sporo. Możemy analogicznie dla przykładu sobie wziąć y, amerykańskiego, amerykańskiego Shermana. Mamy tutaj pocisk A P, czy on ma pocisk, tak, z czepcem i czepcem balistycznym. To będzie naj, najprościej nam sprawdzić. Y, mamy tutaj, kurde, nie widać przez ten, ten, y, <laughs> przez ten, przez krzaki, przez kurde te Halloween, nic nie widzę. No ale mamy tu przykładowo K M-a, pyk, wchodzi w K M-a, czołg zone-shotowany, nie? Y, mamy tutaj y, garnek, pyk, wchodzi w garnek, czołg zone-shotowany, nie? Tylko no Sherman akurat jest dosyć papierowym czołgiem, więc jak widać tutaj nie trzeba nawet celować po garnku, tylko no wystarczy tak sobie strzelić, nie? Więc y, tutaj zaraz przejdziemy do tego, jak lepiej grać tym Shermanem, do następnego punktu, ogólnie jak lepiej grać tymi czołgami. No i oczywiście klasycznie w boki, w tył, wszędzie wchodzi, nie? Yy, więc tutaj możemy jeszcze dać na przykład coś, coś ruskiego możemy dać na przykład, jakiegoś, nie wiem, kurde, T czterdzieści cztery sobie możemy dać na przykład. Możemy sobie zrobić tak, analiza osłony, on ma pocisk przeciwpancerny z czepcem balistycznym, no tu również, tu na przykład w przód nie wejdzie, ale już mamy tutaj garneczek, pyk, garnek wchodzi, no i czołg praktycznie leży, amunicja wysadzona, ten, więc to analogicznie tak wygląda na tych czołgach, nie? Więc tak polecam tu celować po prostu. Uczyć się tych weak spotów, też zależy to, jaką nacją gracie, jaką nacją gracie i na jakie nacje będziecie grali, no bo na każdą się gra trochę inaczej i każdą się gra inaczej. No i drugą rzecz, rzeczą, drugim podpunktem będzie pozycjonowanie się, kątowanie, wychylanie, kurde, chowanie się i, yy, i to wszystko, no ogólnie.
Największy błąd, jak ktoś wyjeżdża po prostu na przeciwnika tak. Prosto. No to bez żadnej osłony, bez niczego, nie dość, że ma się przód, wszystkie tutaj rzeczy odsłonięte, to się ma bok, tył, wszystko. No, to jest niepoprawne. To jest niepoprawne, nie powinniśmy tak wyjeżdżać. Starajmy się unikać otwartego terenu. Zawsze miejmy jakiś, nie wiem, murek, kamień jakiś, kurde wrak, cokolwiek, za czym możemy się schować i głównie starajmy się wychylać tylko naszą wieżę. Wieża zazwyczaj jest najlepszym pancerzem, yy, ogólnie przód jest najlepszą stroną do wychylania, no ale wiadomo, że yy, no, można go też przebić, więc ogólnie starajmy się wychylać wieżą. Tym mniej czołgu pokazujemy, tym mniejszą szansę ma przeciwnik na nasze trafienie. No tak patrząc logicznie, tym mniej czołgu pokażemy, tym mniejsza szansa jest na trafienie. Ale również właśnie ważną rzeczą są te kąty. Kąty i kąty. Tak to właśnie wygląda, że no stojąc przodem mamy penetrację, nie? Wszędzie, wszędzie, wszędzie praktycznie, ale już jak sobie wychylimy się za budynku troszkę pod kątem, no to już na przykład on ma więcej szans na odbicie się od nas. Już tu na przykład jakieś rykoszety się pojawiają, tutaj penetracja niemożliwa, tu jakiś rykoszet, nie? Już jak się wychylimy z kątem zza budynku, już jest tam mniejsza szansa na przebicie niż jak pokażemy się prosto. I tutaj możemy zobaczyć, mogę wam pokazać taki przykład tego, jak się nie wychylać. Na pewno nie tak. Dużo osób stoi za budynkiem nowych i się tak po prostu wychyla. Pyk, strzela. No to cały bok widać. Nie ma to totalnie sensu. Jesteśmy martwi po y, tak naprawdę jednym strzale. No nie ma takie coś sensu. Najlepiej, najlepiej jest, jak już stoimy za tym budynkiem, chociaż nawet tak się wychylić, nie? Nawet pod takim kątem się wychylić. To jest to. Już pod takim kątem jak się wychylimy, ten pancerz już się robi grubszy trochę. Już on się robi grubszy, mamy szansę, że nie zostaniemy my po prostu przebici, ale też nie można przesadzić z tym kątem, typu tak się wychylić, bo przeciwnik stoi tu, załóżmy, i tak się wychylić, iż już nam zaczyna widać być boczną płytę, a w boczną płytę on nas po prostu przebije. E, więc takie coś przykładowo już e, nie ma sensu i trzeba to sobie dobrze wyważyć. Trzeba to sobie dobrze wyważyć, żeby ten kąt no, był taki, żebyśmy się wychylili, był ten pancerz troszkę pod kątem, ale żeby nie było nam widać tej bocznej płyty. To trzeba sobie wyważyć. Każdym czołgiem się to inaczej robi, bo ma inaczej tą wieżę ustawioną. Jest on krótszy, dłuższy, wieża jest bardziej z przodu, z tyłu. No na każdym czołgu to inaczej działa, e, więc takie coś trzeba sobie wyważyć i się nauczyć. No przede wszystkim nie pikujmy w taki sposób. No nie, w takie coś nie ma totalnie sensu. Już lepiej, jak już chcecie wyjechać, to już po prostu sobie tym przodem wyjedźcie się, ustawcie, nie wiem, już, już tak nawet. No już nawet takie coś będzie lepsze niż wyjechanie totalnie bokiem. No ale najlepiej za tych budynków czy coś jest wychylanie się pod tym lekkim nawet chociaż kątem, żeby ten pancerz już się robił grubszy. Kolejną ważną rzeczą są górki. Iż możemy tu zdobyć naprawdę sporą przewagę. Jeżeli przeciwnik jest za górką, możemy na niego wychylić, ale nie wyjeżdżamy całym czołgiem, tylko korzystamy z opuszczenia działa w naszym czołgu. Ale tu również przychodzi problem, iż no, taka Ameryka ma, z tego co pamiętam, dziesięć stopni na takim Shermanie opuszczenia. Więc jak tu sobie stoi chłop, je-, jest, mamy zarąbistą pozycję, strzelamy, pyk, chowamy się. Ale już na przykład gramy ruskimi, którzy mają pięć stopni opuszczenia działa, już takiego czegoś nie zrobimy. Byśmy musieli wychylić się tak praktycznie, wyjechać całym czołgiem do góry i dopiero <laughs> teraz strzelić do niego. No to, to już nie ma sensu, jesteśmy zone-shotowani, yy, to nie ma sensu, ale jak już gramy taką Ameryczką, czy, czy nie wiem, Niemcami, czy coś, już powinniśmy z tego korzystać, z tej osłony za górką, po prostu wychylamy się, pyk, strzelamy, chowamy się i w taki sposób to się powinno rozgrywać. Tylko właśnie zależy to, mm, jakim, jaką nacją gramy, jakim czołgiem gramy. E, niektóre są lepsze pod to, niektóre gorsze. E, lepszym przykładem będzie na przykład takie M sto trzy, o, jak na przykład tutaj mamy, no on ma wieżę, no on ma wieżę mocną, on ma wieżę praktycznie niezniszczalną, no ta wieża jest y, idealna pod y, hull down, bodajże nazywało. Y, wyjeżdżamy tylko tą wieżą, mm, za tej górki strzelamy, chowamy się, ale również tu już zmienia się nasz sposób kątowania, iż on ma taką z przodu jakby wanienkę. On ma z przodu taką jakby wanienkę. Jak już nim wyjedziemy pod kątem, to ta wanienka robi nam pół łatwy, yy, łatwe przebicie. Jak pod takim lekkim kątem wyjedziemy, ale już na przykład tu ona robi rykoszet, nie? Więc yy, to również na to trzeba zwrócić uwagę, bo ona no, no idzie no takim kształtem, że jedną stroną się robi pancerz prostszy po prostu do nas, nie? Pod mocnym kątem, no to ona wszędzie odbija, nie? Ale jak tak za budynku się wyjeżdżamy lekkim kątem, tym nie wiem, z trzydzieści stopni, no to ona z jednej strony będzie po prostu y, łatwiejsza do przebicia, nie? Tu trzeba zwrócić na to uwagę. Tak jak mówiłem, każdy czołg jest inaczej zbudowany. Tego trzeba po prostu się nauczyć. Najlepiej to się uczy z czasem w praktyce. Więc tylko trzeba zwracać to, na to uwagę. Nie strzelać na odwal, nie jechać na odwal. Trzecim punktem będzie wybieranie odpowiedniej amunicji. I tutaj na sekundę przerwę, szybko się muszę dograć, tylko zapomniałem o ważnej rzeczy powiedzieć dla nowych graczy. Nie bierzcie do ma- max amunicji, nie bierzcie pełnej amunicji, iż czołg jest po prostu wtedy jeżdżącą bombą. Weźcie tyle, ile uważacie, że wam starczy na bitwę, typu nie wiem, dziesięć pocisków, piętnaście pocisków, zależy jaki macie czas przeładowania i ile strzelacie tym czołgiem. Nie bierzcie pełnego magazynu, iż jest was po prostu wtedy łatwiej wysadzić.
E, no w War Thunderze jest trochę tej amunicji, jest trochę tych typów amunicji. E, zobaczmy sobie takie na niższe tiery, typu no dajmy te pięć trzy, no to jest dosyć niski tier, no. E, wchodzimy sobie w modyfikację na przykład i mamy tu różne pociski. Tu akurat nie ma tego, co chciałem pokazać, ale to zaraz pójdziemy na przykładzie innego czołgu. Podstawowy przykładowo A P. No go wywalamy jak najszybciej. No, jeżeli mamy przykładowo A P C B C. Ten pocisk, y, jest po prostu głównie właśnie z-, on jest wykorzystywany na tych niższych tierach. Wszyscy praktycznie grają tym pociskiem. Przeciwpancerny z czepcem i czepcem balistycznym. Ma on ładunek wybuchowy, e, czepiec ma, ma lepszą przez to lepsze parametry przebicia lotu, wszystkiego, e, więc głównie staramy się korzystać z tych pocisków na niższych tierach. Mm, tych staramy się unikać, bo no, on nie ma ładunku, po prostu przebija i odłamki lecą, ale jak ma ładunek, to jest w stanie wysadzić całą załogę. Yy, High Explosive, H E K. Warto wziąć ich sobie parę sztuk na, yy, papiery. Typu jakaś pelotka, jakiś te właśnie pelotka na samochodzie czy coś, no to takim H E kiem ją wysadzamy, nie? A, a taki czy taki może przelecieć na wylot. Więc, bo jak widać również jest taki parametr jak czułość zapalnika. Jeżeli coś ma mniejszą, yy, nie mniejszy, tylko cieńszy pancerz niż coś na przykład czternaście milimetrów, no to ten pocisk po prostu przeleci na wylot najprawdopodobniej i ten zapalnik się nie uruchomi, nie, wy-, nie wybuchnie, nie? Więc to jest również ważne, yy, ta czułość zapalnika. Dymne, można sobie wziąć parę sztuk, jak chce się po prostu gdzieś pozycję sobie zasłonić, yy, czy coś, jak najbardziej. Yy, hajków parę sztuk, ale głównie skupiamy się na tych pociskach. Yy, już na przykład przejdziemy sobie na siedem siedem. Pojawiają się już pociski, yy, Hit F S, yy, i z nich też się wtedy staramy korzystać. Yy, One są dosyć specyficzne, mm, mają zazwyczaj sporą, sporą penetrację mają, ale problem, y, się robi takim, że nie mają dosyć, y, sporego tego fragmentowania i tak dalej, więc trzeba dosyć celnie nimi strzelać, wiedzieć gdzie strzelać, żeby, y, zone-shotować komuś, y, załogę i szczególnie się to również tyczy, y, szybko pokażę, szczególnie się to również tyczy na przykład, y, pocisków Wielkiej Brytanii, y, i mówię tu o pocisku Sabot, iż on ma również fajną penetrację, dużą, ale nie ma praktycznie fragmentacji, więc również musimy wiedzieć, gdzie tym chcemy strzelić i co komuś rozwalić, nie? Więc to jest ten problem. Na przykład Wielka Brytania, e, nie wiem, czy ma w jakimkolwiek czołgu wersję A P C B C.
z ładunkiem wybuchowym. Oni mają po prostu bez ładunku <laughs> wybuchowego te wersje w tych pojazdach, więc każda nacja ma inne. Wejdziemy sobie na Niemcy, weźmiemy sobie tego Tigera, to mamy pociski jeszcze dodatkowo A P C R. Jest to pocisk podkalibrowany z twardym kompozytowym rdzeniem. On leci szybko, no ale ma tą większą penetrację zazwyczaj, tylko jest o wiele bardziej podatniejszy na kąty. Łatwiej jest o wiele z nim, z nim, nim zrykoszetować, jeżeli pojazd jest skontowany, nim najlepszy w, najlepiej w proste płyty się strzela i ma on tą mniejszą fragmentację, więc mimo że on ma większą tą penetrację, no to ja bym tak czy siak wybrał na przykład ten pocisk, nie? Zamiast, zamiast tego. Tu również są hity. One również są specyficzne. Każdy pocisk działa, działa inaczej, ale on już ma mniejszą tą penetrację i nie wiem, ja głównie polecam się skupić na tych A P C B C. Jeżeli są dostępne, jeżeli gracie właśnie U S A, Niemcami, Rosją, yy, kurde, to polecam się skupić na tych A P C B, A P C B C. Yy, potem już jak macie, to te saboty możecie sobie brać. Yy, po sabotach hit F S-y. No i jak już będziecie mieli kiedyś top tier, no to tylko i wyłącznie A P S D S jako główny pocisk. To jest y, najlepszy pocisk na top tierze, każdy nim gra. Korzysta się z niego tylko i wyłącznie do, do walki przeciwko innym czołgom, jeżeli mamy taki pocisk w czołgu. Y, ewentualnie jak ma jakiś, to możecie sobie H E K wziąć, czy parę rakiet kierowanych, niektóre czołgi mogą mieć. Y, przykładowo taki, gdzie on jest, gdzie on jest, M B T. X M osiemset sześć y, może mieć A P S D S-a i na przykład rakietę kierowaną, więc możecie sobie wziąć A P S D S-a głównie i nie wiem, ze trzy na przykład rakiety kierowane, nie? Czy, czy coś, coś w tym stylu. Yy, więc yy, na niższych tierach, tak jak mówiłem, skupiamy się na pociskach typu yy, A P C B C, ładunkiem tym wybuchowym. Yy, one są najlepsze według mnie i tak powinno to yy, wyglądać. I to by było w sumie na tyle. Mam nadzieję, że w miarę dobrze to wytłumaczyłem. Jeżeli macie jakieś pytania czy coś, oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. W następnym odcinku skupimy się, myślę, że na pozycjonowaniu, na ustawianiu się na mapie, ogólnie na mapie się skupimy i, i, i sobie to omówimy. I to by było na tyle. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście, jeżeli się podobało, łapka w górę <laughs> oraz zachęcam do zostawienia subskrypcji i do zobaczenia. Cześć.